Widzieliście, co się dzieje w Zarze? Są wyprzedaże. To lifehack, jak nie stracić dwóch dyszek, jak ten oto tutaj delikwent. Ale do tej pory od dwustu złotych oferowała darmową dostawę, no ale w tym momencie ze względu na to, że są wyprzedaże, możemy zapłacić nawet dziewięćset. Artykuł będzie z wyprzedaży, to ta darmowa dostawa niestety nie obowiązuje. Zamówiłam naprawdę piękny płaszcz z wełny. A jakby pomimo tego, że przekraczał dwukrotnie minimalną kwotę, to i tak płaciłam za dostawę, no i jakby tyle zapłaciłam całkowicie. Ale w rzeczywistości strasznie się mechacił, więc chciałam go zwrócić. Do tej pory zwrot w Zarze też był normalnie darmowy, dostawałam taki kod Q R do nadania paczki. To teraz też kosztował dychę i zwrócono mi tylko tyle. Hola hola, przed chwilą było czterysta osiem, czemu teraz jest dwie dychy w plecy? Tego też się chciałam dowiedzieć. Więc wysłałam im takiego pięknego maila. Jakbyście potrzebowali wzór, to dajcie znać. Pani na infolinii podała mi zupełnie jeszcze innego maila. Powiedziała, że jest ukryty w regulaminie, a regulamin jest bardzo dobrze ukryty na stronie. Więc na ten adres wysłałam takiego maila. I w sumie zadziałało, bo dzisiaj mi odesłali dyszkę. Czyli zwracaliście zakup online, to sprawdźcie, czy oddali wam za dostawę. Zara bardzo sprytnie to rozegrała.